Czujemy się, jakbyśmy żyli w środku poligonu, skarżą się mieszkańcy Grabianowa. Pani Justyna, mieszkanka wsi, wylicza, że w wojskowych kolumnach jedzie czasem kilkanaście ciężkich pojazdów i to kilka razy na dobę. Ludzie obawiają się o bezpieczeństwo dzieci i fundamenty swoich domów. Więcej na ten temat przeczytacie w materiale Zbigniewa Juśkiewicza. W Siedlcach bezpieczniej? Niekoniecznie. Liczba zabójstw w dwa tysiące dwudziestym drugim roku była trzykrotnie wyższa niż rok wcześniej. Na szczęście ich wykrywalność jest stuprocentowa. Jak przedstawiają się inne statystyki dotyczące bezpieczeństwa, dowiecie się z artykułu Justyny Janusz. Jeszcze do ubiegłego tygodnia wydawało się, że zapowiadana od ponad roku największa inwestycja w historii Siedlec, spalarnia odpadów, stoi pod wielkim znakiem zapytania. Poinformowali o tym prezydent Siedlec i prezes P E C. Teraz odzyskują nadzieję. Dość niespodziewanie okazało się, że dyrektor Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska wydał jednak odpowiednią decyzję. Teraz czas na kolejne ruchy. Więcej na ten temat przeczytacie na stronie siódmej. Mieszkańcy Węgrowa są zaniepokojeni przedłużającą się rewitalizacją Parku Armii Krajowej. Pierwszy termin zakończenia inwestycji upłynął ponad pół roku temu, a końca prac jakoś nie widać. Sprawie przyjrzał się bliżej Stanisław Jastrzębski.